Zmienić?
Nie no ta. Ta, ta.
O, dobra, nieważne.
Czym grasz? O!
E, ja, ja nie gram, ja mam obserwatora.
M trzy G F T, dobrze, dobrze. Już wiem, na kim się skupić.
Tak się nie robi.
Pamiętajcie właśnie, widzowie, że te teki mają dużo penki, co nie? Multi zgarnie czołg. Pamiętajcie, top damage, nie frag. Strzelajcie od razu, jak mnie zobaczycie bokiem czy coś. Jak ktoś się podpali, to wygra życie. Nie mam pytań wtedy. Ale mam gaśnicę to. Ale tu i tak można dostać podpałę pod takim wpływem pocisku. O, już pierwszy. Się kurka rzucił tu. Mam trzydzieści pocisków <laughs> równo na każdego po jednym. <laughs> Ale się rzucił po mnie. Yy, już chwilkę. <coughs> O Jezu, tutaj już ktoś jest. Ale Polako, co ty? Ale Polako, no co ty? Nie było mowy o strzelaniu? Co ty tam myślałeś, że nie będę strzelał? Co ty, jakiś nawiedzony jesteś? No to co? Co? O to chodzi, że strzelanie. Panie Szary, proszę nie przeklinaj na czacie, bo cię zbanuję z kolejnych zabaw. Może jesteś pierwszy raz w życiu na live'ie? Ale pudło. Na masę! Kurde, magazyn mi ktoś uszkodził, jakby mnie wysadził jeszcze.
Jeszcze ten babok. Wiedziałeś, co cię czeka, wiedziałeś.
Nie no, nie mogę. No wypchał mnie.
Wiedziałeś, co cię...
Wypchał mnie.
To już mój koniec.
Uprzejmie donoszę. Ja wiedziałem już, że na mnie będzie. Niemożliwe.
Koniec.
I tak to właśnie jest.
Kto zgarnia czołg premium? Kto zgarnia czołg premium?
Tutaj, ja tutaj war bym zastosował. Jakieś niesprawiedliwe zachowanie tu było.
Kurde!
No i wygrałbym. Nie, dobra. Nie. Nie.
<laughs>
Ban. Nie, nie.
Skwirek, gratulacje! Napisz, jaki czołg premium chcesz na, na czacie. Brawo, Skwirku. Drugie miejsce El Polaco, trzecie Szulik, czwarte Miwa, piąte Todix.